Spojrzał przez ramię. Nikt go nie obserwował. Zdjął maskę. Nie poczuł żadnej ulgi na skórze, której w końcu pozwolono oddychać, ani rześkiego chłodu na lewej stronie twarzy, która cały dzień gotowała się pod żelazem. Nie poczuł, bo skóra ta już nie należała do niego. Popatrzył krytycznie na wewnętrzną stronę maski, pokrytą warstwą drobnych, chropowatych kryształków połyskujących na fioletowo. Gdyby nie kryształy, byłoby już dawno po nim. Ale obcy był naprawdę silny. Jak długo maska będzie w stanie powstrzymać jego rozwój? Yasper westchnął i pomyślał w duchu. Tylko mi nie zacznij rdzewieć.